No i tutaj mamy taki przykład takiego, e, takiego właśnie balanserka dwadzieścia cztery wolty, który podłączamy do dwóch akumulatorów po, po, po dwanaście woltów każdy w szeregu, plusik, minusik, a tutaj biały ostatni przewodzik zostaje nam do podłączenia do tych przewodów, które łączą akumulatory ze sobą w szeregu. Ten balanserek pozwala nam zabezpieczyć te akumulatory, żeby nie było takiej sytuacji, że jeden akumulator naładuje się do czternastu woltów na przykład, a drugi do dziesięciu, co daje nam dwadzieścia cztery, tak? On wyrównuje te potencjały. Chodzi o to, żeby napięcie na obu akumulatorach było takie same, czyli żeby nie był jeden przeładowany, a drugi niedoładowany, no nie? No, jak już mamy taki system naładowany akumulatorów dwudziestu czterech woltów, no możemy podłączyć sobie na przykład jakiś taki hipersoniczny termoregulator, który na przykład chroni naszego nieba. Ale walnęło, co? <laughs>